no, zakładamy sekrematyzację chłopaki tutaj robią mm. mamy jakiś lepszy model no zobaczymy, ma być cicho, ma być dobrze you want to work with us with, with uh, our uh with our film to make this you want uh, make with us working together in, in future. the future? In, future in future ah work okay maybe maybe <laughs> i don't know <laughs> it's uh good work good work okay it's uh uh but but it's heavy? Oh ah. we all life I all have life all life I have we work mm -hmm. outside in Iceland What what you work? Iceland Iceland Islandia Iceland oh. Oh. Uh, duzo. Mm -hmm. A mm -hmm. na to kupić kartę, żeby łapać fish? Tak, yes, yes, yes. okay. tak. Uh, 25 flirów. 25 flirów. 4 4 year. 4 oh, ok, 4 cheap. 4 flirów. 4 can buy the card. flirów. 4 flirów. 4 Strof, strof, straw, jak A teraz... for uh, burgas for nie jest Jest burger. Burger. A się mieczy. Czy, czy chcem pracować hobby? Czy chce pracować, w tym zakładaniu no. tej klimatyzacji? No, Na On mm -hmm. um, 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 I don't know how. Mm -hmm. and for uh, mm -hmm. in Iceland yeah. it's free. Iceland, Iceland uh -huh. is free. Mm. Reka, very expensive, Reka. Da, da. Very expensive Iceland and uh, sea is free. very good. Uh, uh, good. uh, uh tuna is here on Bulgaria. Uh, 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 tuna, tuna, tuna,

mi am cumpărat small tuna, ne bazar. calbelesch, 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 Normal, calbelesch, da, da Da. calbelesch, este calbelesch, small calbelesch, small. calbelesch, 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 Palamut. Palamut Palamut, calbelesch, Ok. calbelesch, e pe

Dobrze, no i zaraz będziemy zakładali kiem oczywać na górę. Zaraz pójdzie. A w drugim pokoju, drugi majster będzie czyścił. o i tu jest stara klima taka sfatygowana pełno kurzuk trzeba mówią, myć co dwa tygodnie będziemy myć co dwa tygodnie mhm.

No i to trzeba wszystko będzie poczyścić, pomyć, tu założyli klimatyzację i do tej pory nic nie czyścili, nic takiego nie mamy, nic nie robili. Tu już jest kabel puszczony. Nie znaczymy bytka, kolega. Nie znaczycie kolegę, można monitorować jak klimatice. Może i ciada montiera że to nie, nie daje wizytkę i tu mamy ten zewnętrzny element to klimy, mamy jakiś nowy model ma być bardzo cichy i ekonomiczny, zobaczymy i już sąki są, pod klimę Majster się tutaj streszcza mocno. Widzę, że mu to dobrze idzie. Zna się na pracy. Założą nam tu klimę. Super. Super. Ups. No, sam jeden. W Islandii by to nie przeszło, to zawsze muszą być jakieś dwie osoby, chociażby esekuracyjnie, ale widać to nie pierwszy raz robią i to co standardzie jest na Islandii, to, to w Bułgarii inaczej wygląda. Tak jak tutaj nam przywozili ze sklepu AGD myślałem, że przyjdzie dwóch ludzi, a tutaj jeden człowiek. Fakt, że ma specjalny wózek, którego wcześniej nie widziałem i sobie poradził, ale no, mówię, na no, islandzkie warunki to by nie przeszło. Oh, jeden majster zczyści nam klimę, drugi ją kończy zakładać i tak leci. No, to i tak to wygląda z dołu. Już jest wszystko na swoim miejscu. Zaraz kable się podłączą, wszystkie rurki i będzie działać. oszczędności. Jak nowa, nowe części poczyszczone, pomyte, białe. Także klima będzie jak nowa, a to wygląda, wszystko dobre! Da, da, da. Super. Jest teraz mało postartu. Ok. No i klima jest już zamknięta. Wszystko podłączone. Zaraz będziemy startować. Jest już wypuszczona rurka. Aha, podłączona jest. Widać będzie tak kapała sobie. No zobaczymy. Prawdopodobnie będzie do rynny wspuszczona. Na razie jest luzem, ale pewnie zaraz będzie ją do rynny puszczał. i gdzie klima chodziło. Uh -huh. A this to Nie nie two weeks. Yeah, okay. You clean. Okay. Uh -huh. Don't work, don't clean. Don't clean. Okay. okay. Yeah, you see. Uh, mm -hmm. ha, yeah, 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 Is dirty no, or not dirty? Okay. Mm -hmm. clean. Uh -huh. aqui, uh, inside, inside. aha, aqui, aqui, Uh-huh. aqui, okay, We aqui, aqui, aqui,

O super! Jest chodź, tak? Jest, jest Także wszystko ładnie pracuje, cieplutko jest. Tak jak chłopaki powiedzieli zrobili dziurkę w rynnie i rurka poszła do rynny że tutaj będzie spływała woda. Ogólnie wszystko jest podłączone. Dziury załatane. Także powinno być dobrze. Powinno być dobrze. Bardzo szybko, sprawnie im to poszło. O, tutaj ten piocik nasz cały jest. Z ukrytą klawiaturą. A klima bardzo cichutko. Chodzi bardzo dobrze. Grzyje, grzeje. I to jest normalny tryb, a jeszcze jest jakiś cichszy, nocny. To już chyba w ogóle nie będzie jej słychać. Jak, jak tak, tu ledwo, ledwo jej słychać. Jest tryb nocny, nie wiem, czy będzie jeszcze bardziej ciszej, ale jest bardzo cicho. Tak czy inaczej. Tylko tutaj się lekko żarzy, tylko to leda. Naprawdę delikatnie słychać tylko tą klimatyzację. Trzeba się wsłuchać.